To jest twoja moda, to jest twój styl. Pomysłów sto tysięcy, a każdy jak ze snu. Minnie and you.
Patrzycie czasem na jedną rzecz i zastanawiacie się, jak ją wykorzystać? Na przykład dziś rano zobaczyłam te tasiemki wśród przyborów do szycia i zaczęłam się zastanawiać, co mogę z nimi zrobić. I nagle mam! Wpadłam na pomysł bardzo mini. To jest pasek. Prawda, że ładny? W dzisiejszych poradach mini dowiecie się, jak go zrobić. Zobaczycie, że to łatwe. Przygotujcie koronkę i kolorowe tasiemki, nożyczki i kolorowe koraliki. Tasiemką zmierzymy, jak długi powinien być nasz pasek. Dodajemy kilka centymetrów, bo zrobimy supełki. Ta tasiemka pomoże nam zmierzyć pozostałe wstążki. Teraz związujemy wszystkie tasiemki razem kilkanaście centymetrów od końca. Robimy supełki i dodajemy tyle koralików, ile chcemy. Teraz nawlekę jeden koralik na dwie tasiemki, aby trochę je ze sobą skrzyżować. Możecie nawet zapleść warkocz. Potem zrobimy kolejny supeł w niedużej odległości. Możecie zrobić do czterech supłów w różnych odległościach na długości paska, żeby koraliki zdobiły cały pas. Teraz dodamy jeszcze kilka koralików i zrobimy ostatni supeł. Na koniec nie zapomnijcie odciąć nadmiaru tasiemek. Kolejna porada mini dla Was. Tasiemki powinny być różne. Ja na przykład użyłam jednego sznurka, koronki oraz tasiemek różnej szerokości. Wystarczy związać tasiemki i pasek w stylu mini gotowy. To wspaniały dodatek, dzięki któremu będziecie wyglądały inaczej niż wszyscy. Możecie jeszcze raz zobaczyć, jak to się robi. Odwiedźcie proszę nasz blog Minnie and You. Pamiętajcie, bądźcie zawsze kreatywne.